Dużo ostatnimi czasy mówi się o powstaniu elektrowni atomowych w Polsce. Wszyscy w pamięci mamy Czarnobyl, stąd niechęć Polaków do tego typu przedsięwzięcia. Jednak w momencie wybuchu wojny na Ukrainie sytuacja energetyczna znacznie się zmieniła. W obliczu czarno zapowiadającej się przyszłości rząd podjął decyzję o budowie. Dzisiaj opowiem Wam co nieco na ten temat. W Polsce nie ma elektrowni jądrowej. Jedynym działającym reaktorem jądrowym jest badawczy reaktor Maria w Otwocku. Zarządzany jest on obecnie przez Instytut Energii Atomowej. W środę drugiego listopada rząd podjął uchwałę w sprawie technologii i lokalizacji pierwszej elektrowni jądrowej w Polsce. Wskazana lokalizacja to Lubiatowo-Kopalino w województwie pomorskim. Ostateczna lokalizacja natomiast ma zostać ustalona po ogłoszeniu decyzji środowiskowej. Mają pojawić się trzy reaktory i finalnie ich lokalizacja może ulec zmianie. Wiele słyszeliśmy przecież o Gąskach, Choczewie, Żarnowcu i o miejscowościach takich jak Pątnów czy Bełchatów. Jeżeli jednak to wcześniejsze miejsce w województwie pomorskim zostanie potwierdzone, to jednym z sąsiadów elektrowni może być prezes P K N Orlen Daniel Obajtek. We wsi Lubiatowo-Kopalino szef płockiego koncernu posiadał kiedyś działkę wartą pięćset tysięcy złotych. Obecnie jego brat Bartłomiej Obajtek prowadzi w tym miejscu pensjonat Szlacheckie Gniazdo. Podobno działka miała należeć do ojca Obajtków, następnie właścicielem został Daniel, który w ramach darowizny przekazał bratu działkę. Jednak to nie wszystko. Lubiatowo jest oddalone zaledwie o osiem kilometrów od Sasina. To właśnie tam mieści się znana willa w Sasinie, której właścicielem jest Daniel Obajtek. Zgodnie z zapowiedziami rządu budowa elektrowni ma się rozpocząć w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, a pierwszy reaktor może zacząć pracować w dwa tysiące trzydziestym trzecim roku. Reaktory wybuduje amerykańska firma Westinghouse i będzie to w technologii A P tysiąc. Oprócz Amerykanów swoje oferty w sprawie budowy elektrowni jądrowych złożyła także Francja i Korea. Orientacyjna kwota budowy elektrowni jądrowej to dwadzieścia miliardów dolarów, czyli około dziewięćdziesiąt do stu miliardów złotych, no w chwili obecnej oczywiście. Premier Mateusz Morawiecki poinformował, że Polska posiada zabezpieczenie finansowe na najbliższe etapy budowy. Polsko-amerykańskie rozmowy na temat elektrowni jądrowej trwały formalnie dziesięć lat. Janusz Ritter, były ambasador w Niemczech i U S A, twierdził, że jest to niesłychanie skomplikowana operacja, takiej jakiej w Polsce jeszcze chyba nie było w okresie powojennym, jeżeli chodzi o stopień trudności polegający na koordynacji różnych ważnych czynników w tym właśnie procesie. Minister Klimatu i Środowiska zaznacza, że budowa jednego bloku jądrowego oznacza powstanie czterech tysięcy nowych miejsc pracy dla inżynierów czy też osób z wykształceniem technicznym.
Program Polskiej Energii Jądrowej, w skrócie P P E J, przewiduje, że Polska planuje budować nowoczesne, ale sprawdzone i duże reaktory typu P W R. Harmonogram przewiduje natomiast budowę i oddanie do eksploatacji trzech elektrowni jądrowych. Druga z elektrowni miałaby zostać wybudowana w centralnej Polsce, w Piątnowie, a jej ostatni reaktor ma zostać oddany do eksploatacji w dwa tysiące czterdziestym trzecim roku. Ministerstwo Aktywów Państwowych i Ministerstwo Handlu, Przemysłu i Energii Korei Południowej zawarły porozumienie dotyczące współpracy i poparcia dla projektu budowy elektrowni, która będzie oparta na koreańskiej technologii. Wkrótce zostanie wskazana lokalizacja trzeciej elektrowni jądrowej i rozpoczęty proces wyboru partnera strategicznego do tej budowy. Premier poinformował, że
Po agresji Rosji na Ukrainę musimy podejmować decyzje dotyczące stabilnego źródła zasilania w energię elektryczną polskich obywateli i polskich firm. Elektrownie jądrowe to bezpiecznik naszego systemu energetycznego.
tak właśnie mówił. Nowoczesna elektrownia jądrowa może pracować sześćdziesiąt, a w niektórych przypadkach nawet osiemdziesiąt lat. Dlatego koszt inwestycji rozkłada się na wiele lat pracy obiektu i po uwzględnieniu niskich kosztów eksploatacji zapewnia ona łatwe, przewidywalne ceny energii. Elektrownia jądrowa nie emituje szkodliwych dla środowiska i zdrowia gazów, a w szczególności dwutlenku węgla, związków azotu i siarki czy pyłów. Powstające w elektrowni niewielkie ilości opadów można bezpiecznie składować. Koncepcja budowy elektrowni jądrowej w Polsce pojawiła się już w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku. Miała ona powstać we współpracy ze Związkiem Radzieckim w Żarnowcu w województwie pomorskim. Prace budowlane rozpoczęły się w kwietniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, jednak inwestycja wyhamowała przez problemy gospodarcze Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Finalnie w grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku nowy demokratyczny rząd Tadeusza Mazowieckiego podjął uchwałę o postawieniu inwestycji w stan likwidacji. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli ten odcinek podobał Ci się, daj znać w komentarzu, zostaw również po sobie łapkę w górę oraz zostaw subskrypcję. Być może przyszłe odcinki również Ci się spodobały, a jeżeli nie oglądałeś poprzednich, to zapraszam do oglądania. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!